No.
Jaka jest różnica pomiędzy terrorystą a dziewczyną?
Nie wiem.
Z terrorystą można negocjować.
O ty kur...
Dzisiaj kategoria zagadka. Jak nazywa się człowiek, który ciągle gada i gada, chociaż nikt go nie słucha?
Ja wiem!
No to słucham, Maciuś.
Nauczyciel! Panie doktorze, jestem młody, to jest moja pierwsza operacja.
Oddychaj. Na spokojnie. Moja też.
Co?
Ja widzę patrzeć na dziewczynę stojącą w autobusie w trakcie jak ja wygodnie siedzę.
Więc co robisz?
Zamykam oczy.
Tato, jakie jest hasło do Wi-Fi?
Umyj mi auto.
No dobra. Zrobione, to jakie jest hasło do Wi-Fi?
Umyj mi auto małymi literami, bez spacji. <laughs>
Maciek, wiesz, że jesteś głupi jak but.
Co? Nie jestem.
Mam ci udowodnić?
No dawaj.
Puk, puk.
Poczekaj chwilę, bo ktoś puka do drzwi.
A nie mówiłam?
A weź się. Posłuchaj, posłuchaj mnie.
No.
Zagramy teraz, żebyś dokończyła moje zdanie, dobra? To jest bardzo prosta gierka.
Okej.
I love Tik.
Tok.
I love Insta.
Gram.
I love Face.
Bóg.
I love you.
O, kochasz mnie. Ja ciebie też.
Nie, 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 YouTube.
Aha. Maciek, jesteś dla mnie jak narkotyk.
No. OMG, naprawdę? Jesteś ode mnie uzależniona?
<laughs> Nie kurwa, rujnujesz mi życie. Tam Maciek.
A, nie mogę iść dzisiaj do szkoły.
Dlaczego?
Bo mam coś z oczami.
Co takiego?
No nie widzę się tam, hehe.
Co Maciek?
Cio?
Odchodzę od ciebie, mam cię dość.
Końcu.
No i co się cieszysz? Nigdy nie znajdziesz takiej dziewczyny jak ja.
No i właśnie o to chodzi.
Ja cię...
Jest? Dlaczego na moim koncie jest minus 5 zł? Co jest?
Maciek, bo ja jestem materialistką.
Ja ci dam, że jesteś materialistką. Wypadł z mojego domu.
Ej, pięknie wyglądasz.
O, dziękuję. Nie wiem, co powiedzieć.
Po prostu coś skłam, jak ja.
<laughs>
A co ty taki wesoły dzisiaj?
A, bo zostałem wyluźniony dzisiaj.
<laughs> Niby w jaki sposób?
Bo pani od matematyki powiedziała, że moja klasa to D, a ja największy.
Aha, no to gratulacje.
Dziękuję.
Maciek, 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 Maciek!
Co?
Wyobraź sobie, że dzisiaj 3 razy przejechałam na czerwonym świetle i ani razu nie dostałam mandatu.
I co z tego?
No jak to co? Za zaoszczędzone pieniądze kupiłam se torebkę.
Ech, przecież wiesz, że to tak nie działa. Ja jedziesz ze mną na siłownię dzisiaj?
Sugerujesz, że jestem gruba?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Jak nie chcesz, to nie musisz jechać.
A, i jeszcze do tego leniwa?
Uspokój się, nic z tych rzeczy.
Aha, czyli jeszcze uważasz, że histeryzuję.
Uspokój się, to nie tak.
Aha, czyli jeszcze mówię nieprawdę?
Po prostu jak nie chcesz, to nie musisz jechać.
A dlaczego ci tak zależy, żebym z tobą nie jechała, he?
Ja pier...
Jestem gruba.
E?
A ty co się tak patrzysz? Może byś mi powiedział jakiś komplement.
Komplement? Masz dobry wzrok.
O ty
Ej, ej, no przestań, przestań.
Ciek.
Co?
Co robisz?
Coś, czego ty nie potrafisz.
Czyli co?
Dobrze gotować.
Oż ty! Wyp!
Ech!
Myślisz, że jestem złym ojcem, Tomek?
Tato, ale mam na imię Maciek.
Jeden. Bardzo zrównoważony Maciek, wiesz?
O, jak miło mi. Dlaczego tak sądzisz?
Bo jak coś powiesz z sensem, to za chwilę, dla równowagi, pierdolisz jakąś głupotę. Czego dokonałeś, dzielny rycerzu?
Panie, tygodniami rabowałem, mordowałem we wszystkich wsiach i wszystkich miastach należących do twoich wrogów na zachodzie.
Zaraz, ale ja nie mam wrogów na zachodzie. Maciek, jak ty taki mądry jesteś? Wymień mi 5 zwierząt mieszkających w Afryce.
Jeden banan, dwa małpy i trzy słonie.
Ja
To jakie jest hasło do Wi-Fi?
Umyj mi auto.
No dobra. Zrobione, to jakie jest hasło do Wi-Fi?
Umyj mi auto małymi literami, bez spacji. <laughs> Maciuś, jak masz 5 złotych i poprosisz mamę o kolejne 5 złotych, ile będziesz mieć złotych?
5 złotych, proszę pana.
Źle! Nie znasz dodawania?
Znam. Ale pan nie zna mojej mamy.